Dzień dobry wszystkim ze studia ekologicznego. Podoba się dla mnie z tej strony Kamil.
Kamil i nie Kamil i Unibike elektryczny.
Tak. I wiecie, dlaczego w tym roku jest tak u nas na kanale mało Unibike'ów?
Bo ich nie ma. One przychodzą i już ich nie ma tak naprawdę i nie jest...
Znaczy, tak, potrafią na magazynie wytrzymać, nie wytrzymać dnia.
Ta.
Tak, wchodzą, wchodzą i nie ma, bo ktoś albo stacjonarnie kapnie, albo przez internet kapnie i nie ma. I, i taka jest prawda na temat Unibike'a. Według mojej skromnej opinii jest, są to rowery z najlepszą relacją ceny do jakości. Nie ma w nich może prestiżu takiego, jak mają inni. Jakbyś to porównał do producentów telefonów.
Ciężko.
Taki Xiaomi chyba.
Ja, ee, nie.
No.
Nie, nie, nie.
A Nie, nie, nie. Ty masz taki?
Nie, mam.
No generalnie jest to produkt naprawdę bardzo fajny. A to jest fajny model, ponieważ raz, że jest to Unibike elektryczny, dwa, że jest to, z pełną świadomością mówię, rower z najlepszą relacją ceny do jakości tak w stu procentach. A teraz dlaczego? Unibike Optima, bo o nim mowa, podrożał względem tamtego roku sześćset złotych, ale jest to zupełnie...
Ta.
Ale jest to, ale jest to zupełnie inny model niż miał miejsce w latach poprzednich.
Zupełnie inny model.
Ponieważ w latach poprzednich co było?
Nie, w latach poprzednich Optima nie miała baterii wkomponowanej w ramę.
Optimie?
Ta ma wkomponowaną w ramę.
Tak, była sobie na gabażniku.
Nie.
A gdzie?
Tu była.
A, wystawała tak sobie.
Wystawała tak nieładnie, a teraz jest wkomponowana w ramę i nie widać tak naprawdę tej baterii.
Tak. A teraz... Tak, e, generalnie Unibike buduje swoje rowery na osprzęcie firmy... Firma?
To akurat jest na Bafangu, a reszta tych modeli droższych jest na Shimano.
Tak. Tak, a Bafang względem pozorów jest to całkiem przyzwoity sprzęt.
W tej cenie tak.
Tak.
Tu nie ma co się wstydzić.
Za sześć tysięcy sto złotych mamy elektryka ze zintegrowaną baterią, który ma moc czterdzieści pięć niutonometrów.
Newtonometrów silnik.
Tak, bateria ma pojemność tam pięćset dwadzieścia dwa, a silnik watów ma.
dwadzieścia dwa i moc dwieście pięćdziesiąt. Tak.
Tak, co powoduje, że jest to naprawdę fajny rower. Producent mm, mówi, że można na nim przejechać około stu kilometrów. Pewnie przy jakichś super sprzyjających warunkach da się tyle. Klienci mówią, że jest to siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów, ale mój wujek sobie kupił Unibike'a i gania nim do miejscowości pod Białymstokiem o osiemdziesiąt kilometrów i on sobie jedzie, wraca, troszkę podładuje i sobie gania. A ja miał wcześniej rower, ale nie można robić antyreklamy.
Na E, tak.
Mówi, mówi, że w ogóle nie ma porównania do jakości, że to jest przepaść pomiędzy tymi dwoma producentami.
Ale mu się znudził tamten po prostu. Ja wiem.
Ale to każdy swoje chwali, chociaż wujek ma dwa.
Tak.
Tak, a oprócz tego powiedz, co on ma jeszcze w sobie fajnego. A ma sporo fajnych rzeczy.
Ma tak, ma amortyzator z przodu o skoku sześćdziesiąt trzy milimetry.
Czyli tyle, co zazwyczaj w rowerach crossowych.
Tak, crossowy. Ma fajne, wygodne, szerokie siodło.
Tak, firmy Selle Royal, które ma tutaj taki mykmyczek, że można dokupić lampkę i mieć zintegrowaną, chociaż lampka jest już zintegrowana o tutaj na gabażniku.
Tak, lampkę. Tak, z bagażnikiem.
Stoi na fajnych, grubych oponach z odblaskiem o szerokości czterdzieści siedem, czyli dosyć gruba opona, ale musi być taka, bo to jest elektryk.
Tak, i są to opony Schwalbe Delta Cruiser Plus, a Plus mówi o tym, że jest ona troszkę grubsza.
Tak, i jest do elektryków dedykowana, bo jest wtyczka na oponie, chyba z tego co jest piorun taki o, do elektryka.
Mocniejsza w sensie.
Linki pancerze mamy pochowane.
Ty wiesz, że przez chwilę mam dwa psy?
Czemu?
Połętał się jakiś pies pod bramę i nie chce z bramy iść i dwa dni no nie wyrzucamy, karmimy go, ale ktoś może płakać za nim.
No to nie wyrzucajcie go, weźcie go. Do domu go, to ogłoszenie dajcie.
No damy, no. I, i Ksawery nazwał psa Piorun i tak mi się skojarzyło.
Linki pancerze pochowane w ramie mamy.
Mamy.
Stereotypy typu Achet.
Stereotypy?
Stery typu Achet.
Stereotypy.
Mostek jest z regulowanym kątem.
A co daje regulowany kąt?
Kierownica ty...
Generalnie regulowany kąt daje nam to, że jeżeli kogoś bolą plecy i chce sobie mieć wyżej, to reguluje mostek, podciąga go wyżej.
Komfort.
Ma wyżej, ktoś chce bardziej być szybszym, może go położyć i można dobrać geometrię indywidualnie pod swoje upodobania.
Tak. Kierownica typu jaskółka.
Jak ty ładnie prawisz.
Jak jest jaskółka, też jest jakoś.
Był taki film.
Kawałek był kiedyś Stan Borys Jaskółka chyba coś. On jest na osiem biegów, z tego co dobrze kojarzę, tak? Weź tam przelicz, ale chyba tak, tak.
Mhm, mhm.
Hamulce Shimano hydrauliczne M T dwieście, przód, tył oczywiście.
Tak, i w tej cenie mamy hamulce M T dwieście, to też jest istotne.
Tak. I mamy analogowy wyświetlacz pokazujący naładowanie baterii na trybie, którym jedziemy.
Poziom... Tak, posiadamy piasty oryginalne firmy Shimano, nie jakieś tam tanie zamienniki.
Tak.
I tak, z chlapaczami, to jest, producent mówi, że dość istotne, aby nie zachlapać.
Błotniki S K S-a. No tak.
Z rzeczy ciekawych, bagażnik jest już przystosowany pod sakwę, bo ma tutaj taką fajną
Poprzeczkę.
poprzeczkę i ma dodatkowo kiedyś mo- możesz tutaj kocyk położyć i kogoś przewieźć.
No fakt.
Lekkiego.
Yy, obręcze są...
I pompeczkę S K S Germany, tu jest, już nie ma Germany.
Tak. Nie wiem, czemu te pompki daje Unibike tak naprawdę, ale okej.
Żeby móc napompować rower, bo to jest wyprawowy twór.
No. Obręcze mamy podwójne kapslowane. I z takich ważnych rzeczy to jest rozmiar siedemnaście, a potem jest dziewiętnaście i dwadzieścia jeden. I powiem wam, że tych dwadzieścia jeden rozmiarów to dużo sprzedaliśmy dla mężczyzn.
Tak, ponieważ tutaj już nie ma bardziej rozróżnienia na damski, męski, w Holandii nie ma czegoś takiego.
Łabędź go nazwijmy, potocznie tak się nazywa to łab...
A jak jest łabędź po angielsku?
łabędź.
Właśnie. Tak, u wszystkich producentów klasy premium, mówimy tu o Giant, Specialized, Trek, Cannondale, firm, których nie mamy w ofercie, nie da się w ogóle kupić roweru elektrycznego za sześć tysięcy. Jest to rzecz niepojęta.
No nie.
A co Unibike robi? Wychodzi i proszę bardzo, cyk. Bardzo ważna sprawa, abyście dobierali rozmiar po naszej zakładce, dobierz rozmiar, tam sobie warto sprawdzić. I co będzie z tym Unibike'em Optimum? Będzie to ze wszystkimi Unibike'ami. Kto pierwszy, ten lepszy. One się rozejdą szybko.
Tak.
Za rok będą pewnie znowu lekka korekta w górę pójdzie. Korekty w dół się nie spodziewam u nikogo.
Generalnie jest to rower bardzo kompletny. On ma w sobie wszystko. Ma regulowany wspornik kierownicy, ma oświetlenie, błotniki, bagażnik, pompkę, ugniatacze mocy, antypoślizgowe, żeby nam się stópka nie ślizgała.
Tak.
Jest to bardzo fajny rower. Jeżeli
Osłonę można w długich spodniach jechać sobie. Nie, nogawki, tak.
do pracy mogą panie w sukienkach podróżować.
Można. Się tutaj tak nie spoci. Ostatnio testowałem takiego.
Tak? I co, fajnie było?
Dojechałem do domu, w ogóle się nie spociłem. Także bardzo fajny, do jazdy po mieście sobie do pracy, tak?
Tak. Ja jestem zauroczony tym, jak Unibike idzie do przodu i wbrew pozorom może malowania to ta firma nie zmienia, ale ta konstrukcja wygląda bardzo ładnie i estetycznie. I nie powiesz mi, że jest inaczej. Nie powiesz mi, że czarne jest czarne, białe jest białe.
No tak na plus ten rower jest. W porównaniu do tamtej Optimy z tamtego roku.
Tak. E, czy my chcemy go zważyć?
Nie.
Właśnie, nie będziemy ważyć. Rowery elektryczne ważą swoje. Jest to jeden z podstawowych modeli elektrycznych, więc załóżmy, że to jest dwadzieścia pięć kilo.
Ta. Z pompką.
Dokładnie. I z chlapaczami. Dobra, będziemy kończyć. Pamiętajcie o dzwonkach, lajkach, subskrypcjach. Podsumowując, to jest naprawdę fajny sprzęt. Jakby mnie jakaś pani, pan, którzy chcą jeździć sobie, nie do końca się męczyć i podróżować rowerem, zdecydowanie ja podpisuję się nogą i ręką, że to jest fajny sprzęt. Jeździłby jak dzik w kunę w agrest.
Ja idę po magnes. Gdzie go powiesimy? Bo tutaj, tutaj go damy. O, spodoba się dla mnie.
Naprawdę, no. Fajny sprzęt. Dobra, Tomasz, pożegnaj się.
Ja się żegnam. A to tam mam mówić. A. A to nie masz takiej kamery, co jest z przodu. <gasps> Żeby takiej z przodu i z tyłu, żeby była nagrywała kamera, co?
trzysta sześćdziesiąt?
No.
To Google mapy ma. I Apple mapy.
A to patrz, jak fajnie by było, co?
Ale fajnie.
Na razie, pa.